Kiedyś miałam okazję być w Radzie Rodziców i decydowaliśmy o tym, co dzieci dostaną na zakończenie roku. Słodycze, zabawki czy książki. Wtedy przeważyły książki, bo walczyłam jak lwica, ale nie mogę powiedzieć, że wielu rodziców było chętnych na taki zakup. Rodzice bali się, że dzieci będą już miały te tytuły, które wybierzemy. Więc zaproponowałam, żebyśmy wybrali coś mniej znanego, bo wtedy jest oczywiście większa szansa, że dla dzieci będzie to coś nowego. Drugim argumentem było to, że rodzicom nie będzie chciało się czytać, więc przedszkolak dostanie książkę i rzucą ją gdzieś w kąt. Więc powiedziałam, wybierzmy takie książki, w których tego tekstu jest niewiele, może być też rymowany, to szybko zapada dzieciom w pamięć i same będą prosiły, żeby rodzice jeszcze raz im taką książkę przeczytali. A jak jest tematyczna, to już w ogóle fajnie. Ale ta książka może nie zainteresować tematem. Wybierajmy takie książki, które bezpośrednio dotyczą tematami naszych dzieci. Na przykład o emocjach. No ten temat dotyczy każdego. Na przykład o wartościach, jak wcielać w życie ważne rzeczy, drogowskazy. No to też chyba dotyczy każdego. I w końcu relacje z innymi dziećmi, bo to wszystko jest droższe niż na przykład plastikowa zabawka czy słodycze. Dlatego warto skorzystać z rabatu. Słodycze zostaną zjedzone, książka zostaje z nami na lata, prawda?